Jest między nami jeden z uczestników, jeden z organizatorów, Janusz Korwin-Mikke. Zapraszam go tutaj na scenę. A także jest młody człowiek, Jacek Januszewski, który chciałby powiedzieć dwa słowa o innym bohaterze, o którym łaskawie państwo zapomniało. Chciałby, chciałby po powiedzieć o rotmistrzu Pileckim. Zapraszam panów.
Polska potrzebuje zmiany. Po stu latach rządów lewicy Polska potrzebuje prawicy. Potrzebna jest zmiana. I co nastąpiło? Ludzie lat temu trzydzieści poczuli, że coś trzeba zrobić. Wzburzyli się. Postanowili, że musi być zmiana. I wtedy przyszedł generał Jaruzelski i powiedział: żadnych mi tu zmian, to będę robił zmiany, to będę robił ja. Ale dobrze, ja sobie mówię, wsadził do kryminału Gierka, wsadził Rudnia, to nie wsadzi i mnie, to nieważne. Byle ich wsadził, dobrze. I co zrobił? Generał Pinochet, zginęło tysiąc pięćset osób, ale Chile stało się najbogatszym państwem Ameryki Łacińskiej. Chavez odwrotnie. Chavez odwrotnie. Wenezuela idzie w, idzie w dół. A co zrobił Jaruzelski? Jaruzelski nie zrobił nic. Cały ten stan wojenny, cała ta zapaść, te ofiary, to wszystko, wszystko poszło na marne. I o to oskarżam generała Jaruzelskiego, że to wszystko poszło na marne. Gdyby wtedy zrobić reformę choćby chińską, choćby Wilczka, Polska byłaby dzisiaj najbogatszym państwem Europy. Patrzcie na Chiny. Po trzydziestu latach ten biedny kraj zrujnowany jest w tej chwili mocarstwem światowym. Drugim, a może już i pierwszym mocarstwem świata. I gdybyśmy my zrobili takie reformy, Polska, Polska niepodległa. I pokażemy im, że Polacy potrafią się sami rządzić. Byle nie byli rządzeni przez marionetki rozmaitych generałów czy rozmaitych obcych mocarstw. Musimy sami sobą mądrze rządzić. I tego od was młodych oczekuję. Dziękuję wam za uwagę.
Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Szanowni Państwo, przygotowałem sobie na dzisiaj życiorys rotmistrza Pileckiego, ale patrząc na Was, myślę, że nie muszę przypominać Wam, kim był ten człowiek. Rozdawałem wraz z kolegą ulotki. Wielu z Was na pewno słyszało o rotmistrzu Pileckim i myślę, że nie warto jest, nie warto, żebym mówił tutaj o szczególikach z jego życia. Pozwolę sobie tylko przypomnieć, że ten człowiek w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku sam z własnej woli poszedł do Auschwitz. Był ochotnikiem do Auschwitz. Człowiek, który postanowił zaryzykować własnym życiem, żeby wyciągnąć, żeby wyciągnąć prawdę, prawdę o ludobójstwie, o zbrodniach niemieckich w niemieckim nazistowskim obozie Auschwitz-Birkenau na zewnątrz. Ten człowiek po wojnie został zamordowany przez komunistów. Zamordowany za to, że chciał pomagać, pomagać polskim żołnierzom z A K i polskich sił zbrojnych, których w więzieniach katowali agenci N K W D, których katowali ubecy. Rotmistrz Pilecki został aresztowany ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Ponad rok później, piętnastego maja, został skazany na karę śmierci. Ówczesny prezydent Bolesław Bierut nie skorzystał z prawa łaski. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wyrok wykonano. Niedaleko stąd, w więzieniu na Rakowieckiej, strzałem w potylicę, wcześniej zapychając rotmistrzowi usta trocinami, żeby nie mógł krzyczeć „Niech żyje Polska”. Ten reżim. Ci sami ludzie zabijają do dzisiaj pamięć o rotmistrzu. Pamiętajmy o tym. Właśnie w tym celu Fundacja Paradis Judeorum od stycznia dwa tysiące ósmego roku organizuje akcję społeczną Przypomnijmy o rotmistrzu. Naszymi głównymi celami jest przede wszystkim rozpowszechnienie raportu Witolda Pileckiego, tak zwanego raportu Witolda, który na świecie i w Polsce nie jest znany. Chcemy, aby ten raport został włączony do listy lektur. Chcemy, żeby polscy uczniowie uczyli się o Holokauście, czytając raport Witolda. Ministerstwo Edukacji Narodowej mówi nie. To samo nie powiedziało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, kiedy prosiliśmy ich o pomoc w rozpowszechnianiu anglojęzycznej wersji raportu za granicą. Też było jasne nie. Dlaczego media w dzisiejszej Polsce, rzekomo wolnej Polsce, media od lewicy do prawicy cenzurują, yy, życie, cenzurują naszą akcję przypominania o rotmistrzu?
No ciężko mi zebrać y, słowa, ale naprawdę proszę was, żebyście na każdym kroku w te święta pomogli nam przypomnieć o rotmistrzu. Kiedy będziecie siedzieć przy rodzinnym stole, powiedzcie swoim bliskim o ochotniku do Auschwitz. Powiedzcie o człowieku, który zaryzykował własne życie, poszedł do obozu koncentracyjnego, a po wojnie został bestialsko zamordowany na Rakowieckiej. Za to, że był Polakiem, za to, że był patriotą.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała! Ja się nazywam Tomasz Parol, jestem redaktorem naczelnym Nowego Ekranu, piszę bloga pod nazwą Łażący Łazarz. Witam Państwa. Na sam początek chciałbym zaprosić dwie osoby. Jedną osobę, człowieka legendę, który był w owym okresie, był osobą prześladowaną. Zapraszam Mariana Piłkę. I drugą osobę chciałbym zaprosić z zupełnie innego pokolenia, patriotę, szefa Młodzieży Wszechpolskiej. Zapraszam Roberta Winnickiego. Zapraszam pana.
Szanowni Państwo, czternastego sierpnia osiemdziesiątego roku, w rocznicę zwycięstwa, zwycięskiej Bitwy Warszawskiej, rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej. Ten strajk doprowadził do powstania Solidarności. Po kilkudziesięciu latach komunizmu był to czas, kiedy Polacy mogli wstać z kolan. Przez te kilkadziesiąt lat byliśmy prześladowani, nasza wolność była poniewierana, byliśmy zniewolonym narodem. Powstanie Solidarności pozwoliło nam mówić własnym głosem, powstać z kolan, staliśmy się wolni. I oto trzynastego grudnia, rok później, w osiemdziesiątym pierwszym roku, wojsko na czele z generałem Jaruzelskim zaatakowało wolny naród. Wolny naród zorganizowany w Związku Zawodowym Solidarność, który liczył dziesięć milionów członków. To było uderzenie w nadzieję, aspiracje, w wolnościowe tendencje w naszym narodzie. I jest wielką hańbą trzeciej Rzeczpospolitej, że ci, którzy uderzyli wtedy w naród, zaatakowali, zniszczyli wolność, ci, którzy strzelali do robotników w kopalni Wujek, ci, którzy skrytobójczo mordowali działaczy Solidarności, do tej pory w zdecydowanej większości nie zostali ukarani. Myślę, że symbolem tego nieukarania, tego, można powiedzieć, bezprawia, bo nie, nie dokonano sprawiedliwości dla tych, którzy uderzyli w naród, jest to, że do tej pory generał Jaruzelski, inni generałowie z, z WRON-u noszą tytuły generalskie. Myślę, że prezydent powinien odwołać Te tytuły. Nie należą się tytuły generalskie, stanowiska generalskie dla osób, które y, y, walczyły przeciwko własnemu narodowi. To jest hańbą trzeciej Rzeczpospolitej. I mam nadzieję, że również ten głos, to spotkanie będzie tym głosem na rzecz wymierzenia sprawiedliwości. Bo jeżeli w, naród, w narodzie nie ma sprawiedliwości wobec tych, którzy naród zdradzili, akceptują traktat lizboński ubezwłasnalniający y, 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 polskie państwo w instytucjach y, europejskich, godzą się na rujnującą polską gospodarkę pakiet klimatyczny, dają za atak na nasz naród trzynastego grudnia, nie będzie Polski sprawiedliwej.